Dziś przenosimy się do pięknego miasta na południu Francji, do Nicei. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Koło wybrało. Pierwszy raz w tej serii przenosimy się do Ligue 1. Data założenia klubu to 9 lipca 1904 roku, jednak co ciekawe, wówczas klub ten powstał jako klub gimnastyczny oraz lekkoatletyczny. Dopiero 4 lata później, 6 lipca 1908 roku, powstała sekcja piłkarska. To jednak nie zmienia faktu, że klub powstał w 1904, a notabene nadal w nazwie klubu widoczna jest sekcja gimnastyczna, jako że rozwinięcie skrótu to Olympique Gymnaste Club de Nice. Zanim powstała sekcja piłkarska, podstawowymi barwami klubu z Nicei były niebieski i czarny, co po kilku latach zmieniono na znane do dziś barwy. Próżno jednak doszukiwać się w internecie loga klubu z najdawniejszych lat, a pierwsze znalezione w sieci datuje się na 1948 rok z symbolem miasta orłem na samym środku. Pierwszy w historii mecz klubu odbył się 29 listopada 1908 roku. Było to spotkanie derbowe ze Stade Nice, zakończone triumfem aż 6-0 klubu, o którym dzisiaj mowa. W ich pierwszym oficjalnym sezonie piłkarskim zajęli piąte miejsce w regionalnej trzeciej lidze. 2 lata po utworzeniu klubu dwa nicejskie zespoły połączyły się. Po I wojnie światowej najstarszy klub z miasta, FC Velo de Nice, utworzony w 1899 roku, połączyło się z kilkoma innymi klubami. 20 września 1919 wszystkie kluby nicejskie włączone zostały pod obecny klub, a ten właśnie wówczas przyjął czerwono-czarne barwy. 8 lat później, w sezonie 1926-27, Nicea awansowała do najwyższej ligi regionalnej i zaczęła osiągać sukcesy. W latach 1931 i 32 docierali do półfinału Pucharu Francji. Po utworzeniu profesjonalnej ligi Division 1 w pierwszym sezonie utrzymali się w najwyższej klasie rozgrywkowej. Sukcesu nie powtórzyli jednak rok później i do II wojny światowej występowali na zapleczu ligi. Dopiero po osiągnięciu półfinału Pucharu Francji po raz trzeci w historii w 1945 roku Nicea została ponownie przyjęta do drugiej ligi na sezon 1945-46. Dzięki wielkiemu sezonowi 47-48, w którym w 38 meczach zdobyli aż 109 goli i zajęli pierwsze miejsce w lidze, awansowali z powrotem do pierwszej ligi.
Nieprawdopodobna historia wydarzyła się 3 sezony później. Po 6 meczach klub z Nicei zajmował ostatnie miejsce w tabeli. Gdy do końca sezonu zostało 13 kolejek, klub awansował z 9. miejsca na sam szczyt i zapewnił sobie pierwsze w historii Mistrzostwo Francji na kolejkę przed końcem. Wyprzedzili wówczas Lille różnicą bramkową, a 3 inne zespoły o 1 punkt. Kolejny sezon był dla nich jeszcze lepszy. Nie dość, że zostali pierwszym w historii francuskim klubem, który obronił krajowe mistrzostwo, to zdobyli dublet, pokonując w finale Coupe de France Girondins Bordeaux 5-3. Puchar Francji zdobyli ponownie 2 lata później, po zwycięstwie 2-1 nad Marsylią, a na kolejne mistrzostwo Francji czekali do 1956 roku. Wtedy też zadebiutowali w europejskich pucharach. Po pokonaniu w dwóch meczach Pucharu Europy duńskiego Aarhus oraz Glasgow Rangers przegrali w ćwierćfinale z późniejszym triumfatorem Realem Madryt. 3 lata później, w 1959 roku, zdobyli swój czwarty w historii tytuł mistrzowski we Francji. Czwarty i jak się później okazało do dnia dzisiejszego ostatni. W kolejnym sezonie ponownie grali w Pucharze Europy, ponownie odpadli w ćwierćfinale, ponownie z ostatecznym triumfatorem. I ponownie był to Real Madryt. Nigdy w historii klubu nie udało mu się dotrzeć dalej w Europie niż właśnie do najlepszej ósemki. Po złotej erze klubu przyszła era wielkich porażek. 5 lat po ostatnim mistrzostwie Nicea spadła ponownie do drugiej ligi. W latach 60. klub dwukrotnie spadał i dwukrotnie awansował z powrotem do najwyższej ligi, ale pomimo zmian w zarządzie wyglądało na to, że klub wcale nie zażegnał problemom. Lata 70. to próba odbudowy. Pozyskiwanie znanych reprezentantów Francji nie pomogło im jednak w zdobyciu choćby jednego trofeum na rodzimym czy europejskim podwórku. Pomimo aż 6 na 11 podstawowych reprezentantów, klub nadal finiszował na drugim miejscu w sezonie 1973-74. I nawet gdy w Pucharze UEFA eliminowali Barcelonę i Fenerbahce, na ich drodze w 1/8 finału stawała Kolonia, wyrzucając ich za burtę. Wreszcie w 1978 roku pojawiła się szansa. Nicea awansowała do finału Coupe de France. Tam mierzyli się z Nancy i przegrali 0-1 z klubem, którego wówczas wschodzącą gwiazdą był ich kapitan Michel Platini. Gwiazdy zaczęły mieć dość braku sukcesów i odeszły z klubu, a to poskutkowało kolejnym spadkiem z najwyższej ligi w 1982 roku. Gdy po 3 latach udało im się powrócić, nie spodziewali się, że będą to chyba najbardziej bezbarwne lata w historii klubu. Ciekawa była natomiast historia barażu o utrzymanie w lidze w sezonie 1989-90. Po porażce Nicei 1-3 ze Strasburgiem w pierwszym meczu, zespół odbudował się i rozgromił rywala aż 6-0, pozostając w najwyższej lidze.
Radość nie trwała jednak długo. Po utworzeniu organizacji zajmującej się regulacją nieprawidłowości finansowych we francuskiej piłce, Nicea obok Bordeaux i Brestu była jedną z trzech klubów karnie degradowanych do niższej ligi z powodu poważnych problemów finansowych. Ogłoszenie bankructwa zmusiło klub do minimalnej zmiany nazwy, ale dzięki temu byli w stanie rozpocząć rozgrywki w drugiej lidze. Kolejny awans i kolejny spadek po kilku latach, który tym razem nie smakował źle. Nicea, spadając z ligi w 1997 roku, pokonała po rzutach karnych Guingamp w finale Pucharu Francji, co dało im awans do europejskich pucharów po 20 latach nieobecności. Od tej pory sytuacja jednak uległa drastycznemu pogorszeniu. Po szybkim odpadnięciu w Pucharze Zdobywców Pucharów klub podupadł w drugiej lidze i w aż trzech sezonach ledwo utrzymał się przed spadkiem do trzeciej ligi. Gdy wydawało się, że kolejne problemy finansowe i kolejne możliwe bankructwo zrzucą klub do trzeciej ligi po raz pierwszy w historii, odwołanie ze strony klubu zostało przyjęte i zamiast tego zameldowali się z powrotem w pierwszej lidze. Drużynę przejął trener Gernot Rohr i od razu osiągnął z klubem awans do europejskich pucharów. Między 2002 a 2012 rokiem Nicea nie potrafiła zająć wyższego miejsca niż ósme, ale za każdym razem utrzymywała się w lidze. A tuż po zajęciu czwartego miejsca w sezonie 2012-13 za sprawą trenera Claude'a Puela, klub ledwo utrzymał się sezon później. Był to też okres, w którym drużyna przeniosła się na nowy stadion. Stade du Ray, na którym drużyna grała od 1927 roku, zastąpiła Allianz Riviera. Nicea, którą znamy obecnie, rozpoczęła swoje wielkie sezony od sezonu 2015-2016, kiedy to ponownie pod Claude'em Puelem osiągnęli czwarte miejsce, a ich największą gwiazdą był wybitny technik Hatem Ben Arfa. Od tamtej pory drużyna przez kolejnych 9 sezonów nie zajęła miejsca niższego niż dziewiąte. Są też zespołem, który z coraz większą regularnością występuje w europejskich pucharach. W sezonie 2022-23 dotarli po raz trzeci w historii klubu do ćwierćfinału rozgrywek. Tym razem była to Liga Konferencji. W obecnym sezonie występują w Lidze Europy. Znane są łącznie trzy loga kiedykolwiek widniejące na koszulkach klubowych. Obecnym prezydentem klubu jest Jean-Pierre Rivère, który przejął klub w 2011 roku. Trenerem od lipca tego roku jest były szkoleniowiec Lorient oraz Lens Franck Haise. Ciężko w Nicei wybrać najlepszego trenera w historii, zwłaszcza gdy cztery tytuły mistrzowskie zdobyte zostały przez czterech różnych trenerów. Autorem dubletu w sezonie 1951-52 był Numa Andoire. Przez klub przewijały się także takie nazwiska jak legendarni Ricardo Zamora, Carlos Bianchi, czy całkiem niedawno Eric Roy, Lucien Favre, Patrick Vieira czy Christophe Galtier.
Najwięcej meczów dla zespołu, 433, rozegrał w latach 1963-75 Francis Isnard. Najwięcej bramek natomiast strzelił hiszpański snajper Joaquín Valle w latach 1937-48. Było to 211 trafień. Najmłodszym w historii graczem, który wszedł na boisko, był reprezentant Madagaskaru Albert Rafetraniaina 6 października 2012 roku w wieku 16 lat i 27 dni. Najstarszym graczem Nicei byłby obecny defensor Dante, który skończył 41 lat, natomiast 10 marca 1963 roku na boisko w przegranym 0-1 spotkaniu wszedł trener Numa Andoir w wieku 54 lat 11 miesięcy i 19 dni. Od 5 sierpnia 2021 roku bramki Nicei strzeże reprezentant Polski Marcin Bułka. Przez okres 6 miesięcy w 1997 roku w klubie na wypożyczeniu przebywał też polski napastnik Andrzej Kubica. W klubie występował też jeszcze jeden Polak, bardzo dawno temu, w latach 1947-48. Był to napastnik Roland Tilipski. Najdroższym transferem do klubu w historii był pozyskany latem ubiegłego roku snajper Terem Moffi za 22,5 miliona euro. Najdroższym transferem wychodzącym z klubu był natomiast reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej Jean-Michel Seri w sezonie 2018-19 za 30 milionów euro. Nigdzie w internecie nie znajdziecie najlepszej jedenastki klubu w historii, więc postanowiłem wybrać własną. Dominique Baratelli, Jean-Philippe Mathieu, Francis Isnard, André Czorda, Dante, Daniel Bravo, Roger Jouffre, Charlie Loubet, Joaquin Valle, Nenad Bjeković i Wiktor Nurenberg.
Jeśli na początku tego filmu brakowało waszego ulubionego klubu w kole, zostawcie go w komentarzu. Zostawiajcie też łapki w górę i subskrypcję, jeśli wam się podobało i jeśli chcecie więcej materiałów z tej serii. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.